Witam wszystkich, dzisiaj pokażę Wam poszukiwania różnych owadów, a więc zaczynamy.
I takiego dużego owada niesie. I tu jest dużo kopcówek. Niestety teraz muszę wam pokazać muchę, bo na tej łące prawie nic nie ma. Tu prawie w ogóle nie ma mrówek. Takie nieporządne miejsce. Niestety nadal nic. Ta łąka to totalna tragedia. Żadnych mrówek. Były jedne Lasius flavus i to tyle. Więcej nie ma. Więc za chwilę stąd uciekam. Tu są Manica rubida. Moje ulubione polskie mrówki. I mają gniazdo, ale królowej nie widać niestety.
A tu mamy rójkę Manica rubida. Jak porządnie? Jako ciekawostkę mogę powiedzieć to, że samce są czarne, a królowe i robotnice czerwone. Bardzo piękne mrówki. To był bardzo ciekawy owad, jakiś trzpiennik czy coś innego, ale uciekł. Ale za to złapałam taką białą larwę. Nie wiem, czy to chrząszcz, czy coś innego, ale te drewna i tak chyba do spalenia pójdą, więc wzięłam sobie tą larwę. Była tutaj. I kolejna duża larwa. Nie wiem jeszcze, co to jest, ale sprawdzę. Taka duża. Bardzo porządna. Ten owad, którego chcę złapać. I się udało. Złapałam go. Bardzo ładny. O, tak on wygląda. Trafiłam na rójkę Lasius flavus pod kamieniem. Czy dopiero będzie rójka, ale już są skrzydlate królowe. I cała masa robotnic i poczwarek. Szkoda, że nie ma królowej bez skrzydeł. To by była porządna kolonia. O, ale tu można zobaczyć, jak wyglądają te królowe. Tu i tu. No to trzeba zamknąć kamień. No właśnie jeden ładny brodawiak wyszedł i bardzo mocno pościel gryzie. Ja nie chcę, żeby on mnie ugryzł. Uwaga. O, takie żuwaczki. I może bardzo mocno ugryźć. O, widzicie, jak gryzie?
Granica państwa odbiega w prawo właśnie w kierunku Małych Pieni.
Tam jest żmija, bardzo silnie jadowity wąż, więc tak z daleka go muszę pokazać. Ale mimo to jest bardzo ładny. O, tak on wygląda. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.